Korzystając z tej pięknej październikowej pogody i pobytu nad jednym z najbardziej znanych w moim rejonie jezior, chciałabym Wam opowiedzieć o temacie, który dwa lata temu na egzaminie maturalnym sprawił maturzystom pewną trudność. I do tej pory, kiedy ten temat pokazuję w swoich klasach, wzbudza on zaszokowanie. Jeżeli bowiem nie jesteście Państwo w klasach, w których obowiązuje rozszerzony program nauczania z języka polskiego, możecie odebrać tego typu tematy jako swoistą trudność. Ale nie martwcie się. A do tego macie mnie, żeby się pewnych rzeczy nauczyć. A zatem tym tematem nieco sparafrazowanym jest temat, w jaki sposób środki językowe, środki stylistyczne wpływają na dynamizację tekstu poetyckiego. I proszę. Żeby zrozumieć to, o czym będę mówić, spróbujcie ten wiersz przeczytać sobie w tempie normalnym, a potem szybkim i bardzo szybkim. Podmiot liryczny się tutaj nie ujawnia. Opisana sytuacja, proszę Państwa, ma miejsce najprawdopodobniej podczas bardzo prozaicznej czynności, jaką było rwanie bzu. Kiedy rośnie bez? No w maju, prawda? Więc jest to czynność z pewnością radosna, dużo się dzieje. Powiedziałam na początku, że podmiot liryczny się nie ujawnia może w jakimś takim aspekcie bardzo wyraźnym. W ostatniej zwrotce tylko jest bezpośredni rozkaźnik: rwijcie, nieście mi jeszcze. Możemy jedynie e, powiedzieć, że jest to człowiek, który w tej sytuacji rwania bzu, rzecz jasna, uczestniczy, bardzo mu się to podoba, ten piękny, pachnący, świeży bez e, jest obiektem pożądania w salonie, e, jak miłośnicy kwiatów z pewnością wiedzą, a także miłośnicy wiosny. Natomiast co tutaj się dzieje takiego, co wpływa na dynamizację tekstu? Jak postawić w ogóle tezę do takiej pracy? No tezę, proszę Państwa, stawiamy w sposób najprostszy z możliwych, to znaczy Że w sposób różnorodny, prawda, te środki wpływają na dynamizację tekstu, bądź też w zależności od sformułowania polecenia, że różnorodne środki wpływają na dynamizację tego tekstu, bo potem będziemy je sobie wyliczać. I teraz, proszę Państwa, ja zawsze proszę, żeby w moich klasach uczniowie policzyli dokładnie sylaby w wersie. Policzyliście? Dużo ich jest? Osiem, dziewięć, prawda? Proszę Państwa, to nie jest wers złożony z liczby sylab dużej. Dzięki temu, że ta liczba sylab jest taka niewielka, że jest to wers krótki, to ten utwór czyta się o wiele szybciej. To jest pierwszy aspekt tej dynamizacji tekstu. Kolejny aspekt, proszę Państwa, to przedstawienie w formie wyliczeń czasowników. Proszę policzyć, ile tam jest czasowników w formie osobowej, rwali, naszarpali i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, które są obok siebie, a więc na kolejną, tą, na, na sferę tego zdynamizowania tekstu wpływa kolejna rzecz, a mianowicie nagromadzenie czasowników w formie osobowej, które stoją obok siebie i wyliczenia tych czasowników. To także mocno dynamizuje tekst. Kolejny aspekt, <laughs> przepraszam, dynamizacji tekstu jest związany, moi drodzy, z użyciem, proszę Państwa, pewnego środka stylistycznego, który daje nam wrażenie, że znajdujemy się w środku tej całej scenerii, w środku tego rwania bzu. Przeczytajcie sobie jeszcze raz ten wiersz i powiedzcie mi, jakie głoski padają tam najczęściej. R, sz, ż, sz, cz. Proszę Państwa, to są wszystko dźwięki, które towarzyszą jakby rwaniu gałęzi, prawda? I takiemu trzęsieniu się, bo jeżeli ten bez jest taki jeszcze, powiedzmy, tym deszczem skropiony, to wszystko jeszcze na nas spada, więc te takie rytmy związane, te, te odgłosy związane z rwaniem gałęzi są oddane, proszę Państwa, w tych właśnie zbitkach głoskowych w wyrazach. To się nazywa instrumentacja głoskowa i to również wpływa na uplastycznienie i zdynamizowanie tego tekstu. Innym aspektem dynamiki tekstu są wykrzyknienia. A zatem, moi drodzy, podkreślmy raz jeszcze. Krótkie wersy, kilkusylabowe, ośmio-, dziewięciosylabowe, wyliczenia, nagromadzenie czasowników w formie osobowej, wykrzyknienia, a także instrumentacja głoskowa. Wszystko to, moi drodzy, wpływa na zdynamizowanie tego tekstu. Macie przytoczyć inny tekst literacki, w którym e, podobna rzecz się dzieje. Ja bym tutaj proponowała fragment Pamiętnika z Powstania Warszawskiego autorstwa Mirona Białoszewskiego. Oczywiście sceneria nie jest już tak radosna. Opisana tam jest na przykład ucieczka mieszkańców Warszawy w czasie Powstania Warszawskiego z rejonów bombardowania. Ale zwróćcie uwagę, jak ukształtowany jest ten tekst w charakterze językowym.
Zwróciliście uwagę na ten tekst? Dominują w nim pojedyncze zdania, czasami jednowyrazowe, czasami są to, proszę Państwa, równoważniki zdań, bo ten tekst ma sugerować, moi drodzy, że ci ludzie uciekają. Czy człowiek uciekający ulicami przed bombardowaniem, przed ogniem ma czas zastanawiać się nad tym, co widzi? Więc tak naprawdę w całym tym tekście macie liczne zdania, pojedyncze równoważniki zdań, które dynamizują ten tekst. Ponadto elementy, proszę Państwa, języka potocznego i dodatkowo macie liczne wyrazy dźwiękonaśladowcze, które muszą Wam zasugerować, że oto właśnie spada, coś się dzieje, coś spada bomba z góry, coś pękło, coś wybuchło. Te wyrazy dynamizują tekst. Są także powtórzenia, proszę Państwa. Zobaczcie, czterokrotnie powtarza się tutaj informacja o tym, że coś się pali, że jest ogień. A zatem, moi drodzy, to wszystko wpływa na uplastycznienie tego obrazu i zdynamizowanie tekstu. Reasumując, język może zdynamizować tekst na wiele różnych sposobów. Najczęściej używane środki językowe to wykrzyknienia, ekspresywizmy, język potoczny, wyliczenia, czasowniki, nagromadzenie zdań pojedynczych bądź równoważników zdań, onomatopeje, a także instrumentacja głoskowa. Czy teraz ten temat wydaje się Wam o wiele prostszy? Więc myślę, że jeżeli ten lub podobny znajdziecie na maturze ustnej, nie będziecie już tym przerażeni. Dziękuję za uwagę.